Rozpoczęły się ferie zimowe. Można je spędzić na wiele sposobów, na przykład korzystając z atrakcji przygotowanych przez policki M O K. Aby najmłodsi mogli spędzić ten czas aktywnie i twórczo, specjalnie dla nich przygotowano ofertę. M O K zapewnia, że podczas zajęć każdy uczestnik będzie mógł puścić wodze fantazji i rozpocząć przygodę w przestrzeni artystycznej, malując, szydełkując, grając na instrumentach czy śpiewając. Jednym słowem tworząc to, co w duszy gra.
Ta oferta jest bardzo szeroka w Miejskim Ośrodku Kultury w Policach. Nie dysponujemy salą widowiskową, więc skupialiśmy się na różnorodnych warsztatach. Nie jestem w stanie Państwu wymienić, jakie warsztaty i ile ich będzie, więc zapraszam na naszą stronę internetową i do mediów społecznościowych. My ten program ogłosiliśmy już w grudniu i oczywiście są zapisy, więc wiem o tym, że część zajęć już jest zamknięta, jeśli chodzi o zapisy, ale zawsze można próbować. Jakieś pojedyncze miejsca są.
Wśród zajęć oferowanych przez policki M O K znajdą się trening Hobby Horse, gra miejska, dekupage, barwienie t-shirtów, robienie świec sojowych, plastyka, a także cała masa warsztatów bębniarskie, ceramiczne, rysunkowe, iluzjonistyczne, szydełkowania, gry na różnych instrumentach, a także wokalne.
dwudziestego stycznia w hali sportowej tutaj przy Traugutta proponujemy takie przedstawienie artystyczne Kraina Uśmiechu na czas zimowy i to będzie przedstawienie dla dzieci i dla ich rodziców. Myślę, że bardzo sympatyczne. To jest bezpłatne wejście, tam mamy liczbę osób nieograniczoną, można się zapisać, ale można też po prostu tego dnia przyjść do nas na ten spektakl.
Każdego roku z oferty zimowej korzysta niezliczona ilość dzieci i młodzieży. Zainteresowanie jest tak duże, że listy szybko się zapełniają.
My się bardzo cieszymy, że to nasza oferta, którą przedstawiliśmy już w grudniu, spotkała się z takim dużym zainteresowaniem i będziemy robić wszystko, żeby uruchamiać kolejne grupy w ramach naszych możliwości, a Państwa zainteresowania. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za to zainteresowanie i wszystkich chętnych zapraszam do korzystania z naszej oferty.
O wolne miejsca można pytać osobiście w recepcji Miejskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Traugutta lub telefonicznie pod numerem dziewięćdziesiąt jeden trzysta dwanaście dziesięć pięćdziesiąt pięć.